Witam Was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Pietrzak Mateusz, administrator grupy Starlinki na Facebooku. Dzisiaj spotkamy się na start misji O3b mPOWER. Tutaj jestem w trakcie ustawiania wszystkich parametrów. Mam nadzieję, że już teraz widzicie cały ekran oraz słyszycie. Poczekajcie, może nie słyszycie.
There are 9 Merlin engines that will get Falcon 9 off the ground and up to the parts of the Earth's atmosphere.
Teraz powinniście słyszeć. Myślę, że widzicie cały ekran tak jak trzeba. Ja jeszcze tutaj tylko zweryfikuję ze swojej strony i za chwilkę do Was powrócę.
Shortly after liftoff, the first and second stage will separate from one another, and then the second stage will continue to orbit, while the first stage will start making its way back down to Earth.
The first stage is designed to be reflown with minimal refurbishment between flights. Today's booster is flying for the 9th time and will be attempting to land on our drone ship, A Shortfall of Gravitas, which you can see on your screen now. And if we're successful in recovering the booster on screen, this will mark the 245th successful recovery of an orbital class rocket. And lastly, that large truss structure you see there is the towing arrow or TE.
Ok, dobrze, wszystko sprawdziłem, wszystko działa tak jak powinno, jeszcze tutaj tylko podgłośnię leciutko głos lektora z tyłu.
We use it to roll the rocket out to the pad and raise it to its vertical launch position. The TE also routes the vehicle's fluids, power, and telemetry from the ground systems to the rocket and satellites.
Ok, a więc tak, tak jak mówiłem, spotkamy się na start misji SES.
And this is until Falcon 9 goes all internal power and clears the pad.
SES to tak naprawdę jest klient SpaceX, a misja to O3b mPOWER.
At liftoff, the TE will retract in order to clear the way for F5 descent.
Planowany start misji na godzinę 22:08, natomiast okno startowe będzie trwało 85 minut, jeżeli dobrze pamiętam.
Before the TE is able to retract, we will see the clamp arms opening around the second stage, and then the TE will begin to pull away from the vehicle just slightly.
Za chwilkę zerknę do swoich notatek.
At T0, ground hydraulic systems will pull the TE even further away from Falcon 9 as it lifts off.
Tymczasem start za 4,5 minuty, 89 minut okno startowe.
Strongback retract has started. We just heard a call out for the beginning of the strongback retraction.
Mamy tutaj start z Kalifornii, z wyrzutni SLC-40 i podczas tej misji zostanie użyty pierwszy stopień rakiety 1076 i będzie to jego, proszę Państwa, 10.
You should be able to see it leaning away from the vehicle shortly. The first stage is connected to a launch mount at the base of the TE, but the structure is hinged and it will retract away from the vehicle in preparation for launch.
lot.
You might also hear the TE referred to as the strongback by the launch team. You can see under the fairing those clamp arms are now completely open.
A więc tak, co to jest tak naprawdę za misja? Jest to druga misja z tej serii.
The strongback will begin to lean away from the vehicle.
Była pierwsza misja O3b mPOWER, podczas której zostało wyniesionych 20 satelitów tak zwanej pierwszej generacji i podczas tej misji zostanie wyniesionych nowych 11 sztuk, a dzięki temu przepustowość konstelacji firmy SES wzrośnie do terabajta na sekundę.
At this point in the countdown, both the first and second stages are nearly fully loaded with 1 million pounds of kerosene fuel and liquid oxygen. Both first stage and second stage should finish loading propellant just about a minute apart from each other. The first stage should be wrapping up at T-minus 3 minutes and second stage around T-minus 2 minutes.
Warto tutaj wspomnieć, że celem satelitów jest dostarczenie klientom usług komunikacji głosowej oraz transmisji danych.
And those white clouds you see around the vehicle is the chilled gas above the LOX tank liquid surface, and we vent that overboard to maintain pressure in the tank as needed.
A więc zwiększenie satelitów oczywiście zwiększy przepustowość
And when that gas contacts the Florida air, the air condenses and forms clouds and water that you see there on your screen.
danych.
At T-minus 60 seconds, Falcon 9 will be in startup.
Całość waży 3 tony 400 kg i zostanie wyniesione na średnią orbitę okołoziemską.
This means that the rocket's autonomous internal flight computers are taking over the launch countdown.
Zerknę, czy mamy jakieś pytania z waszej strony?
And just inside of T-minus 2 seconds, we will light the 9 Merlin 1D engines for liftoff.
Stage 1 LOX load is complete.
And there we go. We just heard that stage 1 has wrapped up its LOX loading. SES's O3b mPOWER payload continues to be healthy, and the Falcon 9 team is tracking no issues on the rocket.
Ok.
Weather is clear so far for today's launch, and the range is reporting no issues blocking our launch today. Should be coming up on the completion of LOX loading on the second stage in around 10 seconds.
Stage 2 LOX load is complete.
Jak na razie tutaj dyrektor misji mówi, że pogoda wydaje się dobra na dzisiejszy start, a w razie potrzeby istnieje data zapasowa, byłoby to jutro, 13 listopada, również w tych samych godzinach.
And there we go. Our vehicle is now fully loaded with fuel and liquid oxygen. It's also worth noting that we do plan to end our webcast early today since the large side of the payload adapter will block any camera views of payload deployment. And so live coverage will end after first stage landing and a successful shutdown of our MVAC engine's first burn. For those of you following along, though, be sure to check our social accounts for confirmation of deploy, and that should happen near the T plus 2 hour mark.
Samo lądowanie pierwszego stopnia rakiety
Here you can see some of those white clouds venting from the TE LOX line.
Ground gust low.
This is a completely normal part of the closeout process.
zostanie wykonane na autonomicznej barce Shortfall of Gravitas, który już został umieszczony oczywiście na Oceanie Atlantyckim. Rozłączenie stopni 2,5 minuty po starcie. Owiewki zostaną odłączone 3 minuty i 19 sekund po starcie, a lądowanie pierwszego stopnia 8 minut i 43 sekundy po starcie. Tymczasem pozostała nam jedna minutka do startu misji
Vehicle is in startup.
There we go, Falcon 9 is in startup.
SES O3b mPOWER.
The vehicle's internal flight computers have now taken control of the launch countdown.
Tak jak mówiłem, 11 satelitów o wadze 3400 kg, satelity komunikacyjne do przesyłu głosu oraz danych.
Launch background countdown. Go for launch.
Mamy potwierdzenie dyrektora lotu, mamy Go for Launch, czyli za 37 sekund rakieta Falcon 9 wystartuje.
And with the final go from our launch director, all systems are go for launch of Falcon 9 with the O3b mPOWER payload.
T minus 30 seconds and counting.
Pozwolę sobie zerknąć na komentarze. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, to zapraszam do pisania w komentarzu. No i oczywiście do zostawienia łapki i do subskrypcji kanału.
T minus 5,
5, 4, 3, 2, 1 i mamy start.
3, 2, 0. Liftoff.
Nominal chamber first. Vehicle is pitching downrange.
Jest to kolejny lot dla tego boostera, dla tego pierwszego, drugiego, przepraszam, do pierwszego stopnia rakiety. Warto tutaj wspomnieć, że rekord aktualnie to 18 startów tego samego stopnia.
T plus 35 seconds into launch, Falcon 9 has successfully lifted off from Pad 40 at Cape Canaveral Space Force Station, carrying the O3b mPOWER payload.
Nominal power and telemetry.
A więc misja wystartowała zgodnie z czasem.
During descent, we will tilt the 9 Merlin 1D engines, and that will turn the rocket horizontally in what we call a gravity turn.
Następnym etapem będzie Max Q.
We're still going up, but we're also heading horizontally away from the launch pad.
Max Q warto podkreślić, że jest to moment, gdy naprężenie mechaniczne rakiety jest maksymalne na jej szczyt.
Moments ago, we did throttle the engines down in preparation for max Q, or maximum aerodynamic pressure.
Falcon 9 is supersonic.
Mamy prędkość naddźwiękową, 12 km nad ziemią i w tym momencie jest Max Q.
Max Q.
The rocket typically needs to go about 17,500 miles per hour horizontally in order to avoid being pulled back down to Earth and get into orbit.
Dobrze, ja zerkam z powrotem na wasze komentarze.
Keep an eye on that stage 1 telemetry in the bottom left side of your screen. Now, coming up in about a minute, we do have 3 events in quick succession. Those are MECO, or main engine cutoff, stage separation, and SES-1.
MVac chill.
And MECO is when we shut down the 9 Merlin 1D engines on the first stage. Stage separation is when the first and second stages will physically separate from one another. And SES-1 is when we light that single Merlin vacuum engine on the second stage. Getting some great views from stage 1 here, looking down towards the Earth. You can see those 9 Merlin 1D engines powering our way into orbit.
Następnym etapem MECO. MECO, czyli po prostu wyłączenie silnika, głównego silnika, a zaraz później będzie separacja stopni.
MECO.
Stage separation confirmed.
Mamy potwierdzenie separacji stopni. Za chwilkę będzie pewnie kamerka na separację.
MVac ignition.
Oczywiście.
Wow, amazing view there of stage separation and MVAC ignition, as well as MECO from the ground. You're now getting a live view from our MVAC and stage 1 camera. We did just successfully cut off the 9 Merlin 1D engines, separate the two stages, and light the MVAC engine. We're coming up on fairing separation in around 15 seconds.
A za chwilkę fairing, czyli odpięcie owiewek.
Fairing separation confirmed.
Both vehicles are following nominal trajectories.
Mamy potwierdzenie normalnej trajektorii, owiewki zostały odłączone.
And we did just hear confirmation that we had successful fairing separation. We will be attempting to retrieve those halves today once they fall back to Earth using our recovery vessel, Doug. We're now just about T plus 3 minutes and 50 seconds into today's mission. We are in the first of two planned MVAC burns for prior to satellite deployment. At T plus 6 minutes and 30 seconds, you should see on your screen the first stage's entry burn. And for the entry burn, we do relight three Merlin 1D engines, and that's starting with the center E9 engine, followed shortly after that by the E1 and the E5 engines. And this, of course, slows the vehicle down as it passes back into the Earth's atmosphere. We need to slow down to reduce the re-entry forces, and that helps us recover and reuse the first stage. During that entry burn, Falcon 9 is decelerating by firing its Merlin engines, but we're still moving very rapidly.
Mamy tutaj pytanie, ile waży całość rakiety?
And that causes the vehicle to fly through Merlin's exhaust gases, also sometimes called the rocket's plume.
Dokładnych danych nie mam.
And this deposits a layer of soot on the vehicle's surface.
Jest to dosyć ciężkie do znalezienia, ale na przykład mam takie dane, że
And that soot comes from the carbon-based fuel that Falcon 9 uses.
waga przy starcie to mniej więcej 595 ton.
Again, on the right side of your screen is a view of our Merlin vacuum engine. You can see in the telemetry in the bottom right, we are accelerating very rapidly towards orbit.
A jest tak między 500 a 600 ton przy starcie.
And on the left, we have a great view of our first stage.
Oczywiście zależy to od ładunku, który został tam załadowany.
You can see it's starting to accelerate now, heading back down towards the surface of the Earth.
Both vehicles continue to follow nominal trajectories.
Great news there on the nets. Both vehicles continue to follow nominal trajectories. Everything is looking great so far in this mission.
Mamy kolejne pytanie, kiedy następny Polak w kosmosie? Warto tutaj wspomnieć, że jak na razie kandydatem na lot w kosmos jest Sławosz Uznański, który już rozpoczął swoje szkolenia, aby polecieć w kosmos.
Should be starting up the entry burn on the first stage in just around 30 seconds.
Informacja została opublikowana zaledwie parę miesięcy temu, jeżeli dobrze pamiętam, na początku sierpnia 2023 roku.
Stage 1 entry burn startup.
Stage 1 FTS safe.
There's confirmation of the startup of the entry burn on the first stage.
Mamy zapalenie silnika pierwszego stopnia rakiety w celu jego wyhamowania oraz
You can see in the telemetry on the bottom left side of your screen, we are now rapidly decelerating.
lądowania, które nastąpi za 2 minuty.
And this burn should last around 20 seconds in total.
Tymczasem znalazłem informację na internecie, że
Stage 1 engine burn shutdown.
And there's confirmation of the shutdown of the entry burn.
w najbliższych dniach ESA ma podjąć oficjalną decyzję o misji Sławosza Uznańskiego, który może polecieć w kosmos już w sierpniu 2024 roku.
Reusability is key to lowering the cost of spaceflight, and that enables more investment in critical scientific research. The Falcon 9 first stage that's supporting today's mission has performed the entry burn for the 9th time today.
A więc myślę, że odpowiedź będziemy mieli już wkrótce.
And this booster has previously supported CRS-26, OneWeb Launch 16, Intelsat IS-40E, and 5 Starlink missions.
Stage 2 terminal guidance.
The Merlins on the first stage are optimized for sea level, and these achieve 190,000 pounds of thrust during ascent and descent. And the MVAC engine on the second stage is optimized for about 220,000 pounds of thrust in a vacuum. And coming up next at around T plus 7 minutes and 50 seconds, we should be shutting down our MVAC engine on the second stage.
Stage 2 FTS is safe.
And that should be followed quickly by our landing burn on the first stage.
Stage 1 transonic.
Dobrze, następnym etapem misji SECO, czyli wyłączenie silnika, tym razem drugiego stopnia rakiety.
There's confirmation of second engine cutoff 1, just awaiting confirmation of a good orbital insertion.
Second engine cut off. Przepraszam z góry, że tak trochę nosem rozmawiam, ponieważ mam katar.
Nominal orbit insertion. There we go, great news. We have inserted the stage into a nominal orbit.
A już za niecałe 30 sekund lądowanie pierwszego stopnia rakiety
Again, we are coming up on the landing burn of the first stage.
na autonomicznej barce, która jest na Oceanie
Stage 1 landing burn.
There we go. We did just light up that central E9 engine.
Atlantyckim.
We're just waiting for Falcon 9 to land back on our drone ship, a shortfall of gravitas.
Niestety przycięło nam obraz z kamerki. Ok, mamy widok z barki.
Landing leg deploy.
Rozłożenie nóżek pierwszego stopnia oraz lądowanie na autonomicznej barce.
Stage 1 landing confirmed.
A więc jest to kolejny udany lot dla tego boostera.
And there you have it, folks. That landing marks SpaceX's 245th recovery of an orbital class rocket, and that includes first stage landings for both Falcon 9 and Falcon Heavy.
Booster 1076 pomyślnie wylądował po raz kolejny.
While the mission isn't over just yet, the second stage does have 2 additional burns prior to payload deploy. But since we don't have views of deploy due to the size of the payload adapter, we are going to end our mission coverage here.
I teraz tak, muszę spojrzeć tutaj w harmonogram misji, ponieważ nie wiem, co będzie dalej. Czy tutaj się kończy już transmisja SpaceX, czy nie?
Deploy is scheduled around the T plus 2 hour mark, so be sure to check back in on our social accounts for confirmation of deploy. All of us here at SpaceX want to give a big thank you to our customer, SES, for entrusting us with today's mission.
Tak, wydaje mi się, że tutaj transmisja już się będzie kończyła ze strony SpaceX.
We also want to give a shout out to the Range and the Federal Aviation Administration for supporting today's launch.
Tak, ponieważ później zostanie rozpoczęte wypuszczanie satelitów.
This launch concludes our 282nd overall SpaceX mission to date and our 83rd launch just of this year.
Wypuszczanie satelitów aż 2 godziny po starcie. A więc tutaj transmisja SpaceX się kończy.
And of course, thank you to all of our viewers for tuning in and for your continued support.
We will see you again soon.
Nasza transmisja również się będzie kończyła. Chcę tylko przypomnieć, że 17 listopada planowany jest start rakiety Starship, przepraszam bardzo, największej rakiety świata, rakieta Starship. Start aktualnie planowany na 17 listopada. Niemniej jednak SpaceX musi uzyskać wszystkie dozwolenia ze strony FAA, aby wykonać ten lot. Więcej informacji na ten temat zobaczycie na naszej grupie Starlinki na Facebooku oraz tutaj pojawi się również wideo na naszym kanale. Jeżeli transmisja Wam się podobała, zapraszam Was gorąco do zostawienia łapki w górę oraz do subskrypcji kanału, a my się usłyszymy już wkrótce. Cześć!